Wyprawa w góry misia Dropsa. Dawno, dawno temu, w małej wiosce pod wysokimi górami mieszkał mały miś o imieniu Drops. Drops miał miękkie futerko, małe łapki i ogromne, ciekawskie oczka. Każdego dnia patrzył w stronę gór i marzył o tym, żeby pewnego dnia wybrać się na wielką wyprawę. Góry były ogromne, a ich szczyty sięgały aż do chmur. Czasem chowały się we mgle, a czasem błyszczały w słońcu. Dla małego misia wyglądały jak magiczne królestwo pełne sekretów. Drops często pytał swoją mamę: Mamusiu, a co jest po drugiej stronie gór? Mama miś uśmiechała się i odpowiadała: Po drugiej stronie gór są nowe łąki, lasy, rzeki i może nawet inne misie. Droga tam jest długa i trudna. Drops kiwał główką, ale w serduszku wiedział, że pewnego dnia odważy się spróbować. Pewnego ranka, kiedy słońce wschodziło i malowało niebo na różowo, Drops spakował mały plecak. Włożył do niego chlebek z miodem, butelkę wody i swoją ulubioną chusteczkę w kratkę. Zawołał przyjaciół, małą wiewiórkę Kropelkę i radosnego zajączka Skoczka. Chodźcie ze mną, zawołał Drops. Idziemy na wyprawę w góry. Kropelka klasnęła łapkami, bo bardzo lubiła przygody. Skoczek zrobił wielki sus i krzyknął: Hop, jestem gotowy. Tak trójka przyjaciół wyruszyła ścieżką w stronę gór. Najpierw minęli zieloną łąkę, gdzie rosły stokrotki, fiołki i mlecz. Po drodze spotkali Biedronkę. Dokąd idziecie? Spytała Biedronka, siedząc na liściu. Idziemy w góry, odpowiedział Drops. Chcemy odkryć, co się kryje po drugiej stronie. Biedronka pokiwała główką. Bądźcie ostrożni. W górach jest pięknie, ale czasem trzeba uważać na kamienie i strome ścieżki. Przyjaciele podziękowali i ruszyli dalej. Droga zaczęła się piąć w górę. Ścieżka była coraz węższa, a po bokach rosły wysokie drzewa. Nagle usłyszeli szum wody. Co to może być? Spytał Skoczek. Okazało się, że wśród skał płynął mały strumyk. Woda była tak czysta, że widać było kamyczki na dnie. Przyjaciele nachylili się i napili chłodnej wody. Pyszna, zawołała Kropelka. Obok strumyka siedziała żabka. Kum, kum, zawołała. Jeśli pójdziecie dalej tą ścieżką, znajdziecie most zrobiony z powalonego drzewa. Uważajcie, bo most się chybocze. Przyjaciele podziękowali i ruszyli dalej.
Wkrótce dotarli do miejsca, gdzie strumyk robił się szerszy. Rzeczywiście, leżało tam powalone drzewo, które służyło za most. Kto pierwszy? Spytał miś. Ja spróbuję, powiedziała odważnie Kropelka. Wiewiórka była lekka i zwinna, więc szybko przebiegła po drzewie na drugą stronę. Potem skoczek skoczył raz, drugi i już był po drugiej stronie. Drops szedł ostrożnie, krok za krokiem, aż wreszcie wszyscy znaleźli się razem. Za mostem zaczynała się prawdziwa górska kraina. Ścieżka wiła się wśród skał, a powietrze pachniało igliwiem i świeżością. Wkrótce ścieżka zrobiła się stroma. Drops czuł, że jego łapki są zmęczone, a plecak coraz cięższy. Skoczek też przysiadł na kamieniu, a Kropelka zaczęła wachlować się ogonkiem. Może odpoczniemy? Zaproponował miś. Usiedli na miękkim mchu. Nagle usłyszeli szelest. Z krzaków wyszła sarenka. Dzień dobry, powiedziała sarenka. Widziałam, że idziecie w stronę szczytu. Jeśli skręcicie w prawo, znajdziecie polankę z jagodami. To dobre miejsce na odpoczynek. Przyjaciele podziękowali i poszli za wskazówką sarenki. Na polance rzeczywiście rosły krzaczki jagód. Były słodkie i soczyste. Zjedli kilka, a potem znów poczuli siłę. Kiedy wyruszyli dalej, zaczęło się chmurzyć. Pojawił się wiatr, a liście zaszumiały. Ojej, czy będzie burza? Spytała Kropelka. Spokojnie, powiedział Drops. Znajdziemy schronienie. Szli coraz szybciej, aż znaleźli dużą skałę z małą grotą. Schowali się tam, a deszcz zaczął bębnić o ziemię. Dobrze, że tu weszliśmy, westchnął skoczek. W grocie było ciepło i sucho. Na ścianach rosły zielone paprocie, a w kącie siedziała mała sowa. Hu, hu, odezwała się. Jestem Strzałka. W górach znam każdą ścieżkę. Gdzie chcecie iść? Po drugiej stronie gór, odpowiedział Drops. Sowa pokiwała głową. Pokażę wam drogę, kiedy przestanie padać. Deszcz minął, a zza chmur wyjrzało słońce. Strzałka poleciała przed nimi i pokazała ścieżkę wijącą się coraz wyżej. Przyjaciele szli za nią, a każdy krok przybliżał ich do szczytu. Droga była trudniejsza, ale też piękniejsza. Mijali kolorowe kwiaty, jaszczurki wygrzewające się na kamieniach i motyle fruwające w powietrzu. Wreszcie dotarli na małą przełęcz. Stamtąd rozciągał się widok na dolinę. Ach, jak pięknie! Westchnęła Kropelka. Drops wiedział, że to dopiero początek ich przygody.
Przyjaciele odpoczęli chwilę na przełęczy. Drops patrzył na wysokie szczyty przed sobą i wiedział, że muszą wspiąć się jeszcze wyżej. Dasz radę, Dropsie? Spytał skoczek. Dam, odpowiedział dzielnie miś, chociaż serduszko biło mu szybciej. Szli powoli, aż dotarli do miejsca, gdzie kamienie były bardzo śliskie. Trzeba było stawiać ostrożne kroki. Nagle miś poślizgnął się i już miał spaść, ale Kropelka chwyciła go za łapkę. Uważaj, zawołała. Drops uśmiechnął się wdzięcznie. Dziękuję, Kropelko. Bez ciebie nie dałbym rady. Po chwili znów usłyszeli dźwięk, tym razem ciche dzwoneczki. To owce pasły się na górskiej łące. Obok siedział pasterz, stary pies o siwej sierści. Witajcie, mali podróżnicy, powiedział pies spokojnym głosem. Góry są piękne, ale pamiętajcie, że trzeba iść razem i sobie pomagać. Tak robimy, odpowiedział skoczek. Pies wskazał im drogę prowadzącą przez kolejną dolinkę. Tam znajdziecie bezpieczną ścieżkę. Kiedy weszli w dolinkę, zauważyli, że wśród traw coś błyszczy. To była mała złota podkówka. Jaka piękna, zawołała Kropelka. To pewnie zgubił jakiś konik, powiedział Drops. Weźmy ją, może jeszcze się przyda. Schowali podkówkę do plecaka i poszli dalej. Po drodze zaczęli słyszeć melodię. To wiatr grał między skałami. Brzmiało to jak muzyka. Przyjaciele zatrzymali się i zaczęli tańczyć. Skoczek podskakiwał, Kropelka kręciła się w kółko, a Drops klaskał łapkami. Ale zabawa, śmiał się miś. Nagle zza kamienia wyszedł koziołek górski. Widzę, że się bawicie, powiedział. Mogę wam pokazać tajną ścieżkę, która prowadzi wyżej. Ale musicie obiecać, że będziecie szli powoli i uważać na każdy krok. Przyjaciele obiecali i ruszyli za koziołkiem. Ścieżka rzeczywiście była tajna, wąska, ale prowadziła szybko w górę. W pewnym momencie stanęli przed ogromnym głazem. I co teraz? Spytał skoczek. Trzeba znaleźć przejście, powiedział koziołek. Kropelka zauważyła małą dziurę między skałami. Może tędy? Zaproponowała. Okazało się, że to wejście do krótkiego tunelu. Przeszli ostrożnie, a po drugiej stronie zobaczyli piękną polanę pełną kolorowych kwiatów.
Na polanie stał malutki domek zbudowany z gałęzi i kamieni. Drzwi otworzyły się i wyszedł z niego stary jeż z długimi wąsami. Witajcie, dzieci, powiedział. Wiem, że zmierzacie na szczyt. Każdy, kto tu przechodzi, zostawia mały prezent, aby góry były dla niego łaskawe. Przyjaciele rozejrzeli się. Skoczek oddał marchewkę, którą niósł w kieszeni. Kropelka dała szyszkę, a Drops wyjął złotą podkówkę. Jeż uśmiechnął się szeroko. Podkówka przyniesie wam szczęście. Góry będą dla was przyjazne. Przyjaciele ruszyli dalej. Droga robiła się coraz trudniejsza. Nagle usłyszeli głośny huk. To kamień spadł ze skały i potoczył się w dół. Ojej, musimy uważać, krzyknął miś. Szybko przeszli przez niebezpieczne miejsce, trzymając się razem. Po chwili znaleźli się na płaskim zboczu, gdzie świeciło słońce i rosły kolorowe alpejskie kwiaty. Wreszcie zobaczyli przed sobą ostatni odcinek drogi na szczyt. Był stromy i wyglądał trudno, ale wiedzieli, że muszą spróbować. Damy radę, powiedział Drops. Każdy krok był ciężki, ale razem wspinali się wyżej i wyżej. Wreszcie dotarli na sam szczyt. Tam zobaczyli coś niezwykłego. Cała dolina po drugiej stronie gór była pełna zielonych lasów, błyszczących jezior i złotych pól. Nad wszystkim latały ptaki, a słońce oświetlało świat miękkim światłem. Och, jakie piękne! Westchnęła Kropelka. Warto było się wspinać, dodał Skoczek. Drops stał cicho i podziwiał piękne widoki. Na szczycie pojawiła się nagle strzałka, sowa, którą spotkali wcześniej. Gratuluję wam, mali podróżnicy, powiedziała. Udało się wam dojść aż tutaj, bo trzymaliście się razem, pomagaliście sobie i nigdy się nie poddaliście. Co teraz? Spytał Drops. Teraz możecie wrócić i opowiedzieć wszystkim w wiosce, co widzieliście. Pamiętajcie, góry zawsze będą tu na was czekać. I zawsze będą miały swoje nowe tajemnice. Przyjaciele usiedli na chwilę i zjedli chlebek z miodem, który Drops niósł w plecaku. Potem zaczęli powoli schodzić w dół, trzymając się razem. Droga powrotna była łatwiejsza, bo znali już ścieżki i wiedzieli, kogo mogą spotkać. Znów mijali kwiaty, motyle i strumienie. Gdy zeszli na łąkę pod górami, wioska czekała na nich z otwartymi ramionami. Mama Dropsa przytuliła go mocno. Jestem z ciebie dumna, mój mały podróżniku, powiedziała.
Od tego dnia Drops, Kropelka i Skoczek często opowiadali innym zwierzątkom o swojej wyprawie. Wszyscy słuchali z zapartym tchem, a góry wydawały się jeszcze piękniejsze i bardziej magiczne. Drops już wiedział, że jeszcze wiele razy będzie chciał odkrywać nowe tajemnice, ale zawsze z przyjaciółmi u boku. I tak kończy się bajka o wyprawie w góry misia Dropsa i jego przyjaciołach, którzy razem przeżyli wielką przygodę w górach.